Dzień dobry. Witaj na kanale Wiejskie Inspiracje w takim nietypowym filmie. Już mówię szybko, o co chodzi. Jest w tej chwili po szóstej rano. Dopiero się rozwidnia. Agata jeszcze śpi. I moi drodzy, dzisiaj nie będzie takiego normalnego filmu, ale bardzo chciałem, żebyście nie zostali bez niczego. I szybciutko nagrywam, żeby was poinformować, co się dzieje i dlaczego filmu nie będzie. I, i mam nadzieję, że od czwartku normalnie jakiś film pójdzie z tego, co tutaj się dzieje u nas. A dzieje się tak dużo, że po prostu nie ma fizycznie możliwości nagrać pełnego filmu. Dlatego, że tak, wczoraj byliśmy cały dzień w trasie. Bardzo dużo rzeczy załatwialiśmy. Jeszcze wam nie powiem, co tam dokładnie, ale dwie, dwa bardzo grube tematy udało się załatwić. Kilka takich pobocznych, mniejszych, ale to już takie mniejsze ma znaczenie. Na pewno oczywiście o tym nagramy oddzielny odcinek, żebyście tam wszystko wiedzieli, co się tam dzieje u nas. Ze względu na to, że wczoraj wróciliśmy w nocy, no to już fizycznie nie mieliśmy siły. Po, po całym dniu spędzonym w samochodzie to fizycznie nie mieliśmy siły niczego nagrywać i zmontowywać. Nie było też możliwości nagrywania wczoraj, więc po prostu wam musimy opowiedzieć, co się działo. Ale to myślę, że, że w kolejnym filmie. A z kolei za chwilę jest prawie szósta trzydzieści. No to za półtorej godziny przyjeżdża do nas również ciężki sprzęt tutaj. To też się dowiedzieliśmy w ostatniej chwili <laughs> dosyć późno, że, że się uda. Pomimo, że dzisiaj taki, taka pogoda, no, mrzaweczka, jakiś tam drobny deszczyk, ale myślę, że, że to nie przeszkadza, że tutaj sobie poradzi ekipa. Więc też dzisiaj no, non-stop będę jakby tam potrzebny, bo to raczej nie jest robota dla Agatki, tylko, tylko zdecydowanie ja będę musiał tam uczestniczyć, więc też nie zmontuję wam dzisiaj nic. Za to będę się starał nagrywać, także, także liczcie na to, że będzie fajny materiał w ciągu najbliższych godzin.
No a jak tylko ekipa pojedzie, to ja od razu siądę i będę montował ten film, więc on się pojawi. Na pewno już w środę będzie zapowiedź, a w czwartek, tak jak powinien być, o dwudziestej oczywiście się widzimy. Tego nie będę już przedłużał, starczy, wiecie już o co chodzi. Więc po prostu taki kocioł, że... No ale wszyscy wiedzieli i nawet pisaliście to w komentarzach, że no to całkowicie normalne, że jak tu się będzie coś działo, no to siłą rzeczy tak, nagrać coś można, ale żeby później to zmontować, to też ciężko. Natomiast parę osób podpowiadało, żeby wrzucać nawet bez montażu. To się tak nie da. <laughs> To znaczy oczywiście mogę darować sobie te wszystkie jakieś tam efekty i troszeczkę taki lepszy montaż. Darować sobie te wszystkie czołówki, nie czołówki i tak dalej. Owszem, tutaj mógłbym, ale mimo wszystko nagranie składa się z różnych ujęć. I te różne ujęcia trzeba wprowadzić do, do programu, trzeba ze sobą połączyć i trzeba wypuścić gotowy film, żeby nagrać go w całości, więc tu się nagrywanie takich um, króciutkich fragmentów i wrzucanie na YouTube'a, co by było najprostsze, to jest niemożliwe, no bo to, to będą tylko fragmenty, tak? Także tak, czy, czy większy, czy mniejszy montaż, ale i tak ten montaż jest konieczny, więc no tak to jest złożone, więc siłą rzeczy mo- może będzie tak, że rzeczywiście jak będzie dużo materiału i będziemy chcieli tempo narzucić, a oglądacie nasze filmy właściwie w czasie rzeczywistym, bo najczęściej jest to nagrywane tego samego dnia albo dzień wcześniej. To, to jest rzadko kiedy materiały są starsze. Także bardzo świeże teraz materiały, na bieżąco wszystko oglądacie. Hmm. Staramy się jak możemy, ale no dobra, nie przedłużając. Dziękuję Wam za bardzo ciepłe, życzliwe komentarze po ostatnim filmie. Ten ludzie uciekaj, tak kryzysy idą. Widzę, że chyba trafiłem w punkt <laughs> z jednej strony z tym filmem, bo, bo, bo jakby po tych podziękowaniach za, za pomysły, które tam przedstawiłem, no to sądzę, że się przydał, a też sporo zebrałem takich pochlebnych opinii no, za sam sposób myślenia nasz, także no fajnie, że zgadzacie się z tym i fajnie, że tak wiele osób ma podobny sposób myślenia do nas, także bardzo się cieszę, że jest nas więcej. Wy się też cieszycie z tego, co czytałem i dobrze, niech takich ludzi będzie jak najwięcej, może coś się kiedyś zmieni dzięki temu. To jest kolejna sprawa, bardzo dziękuję za to. Oczywiście wiecie, zawsze ten filmik jest tutaj, więc <laughs> możecie zajrzeć tam, obejrzeć, kto nie oglądał i jeszcze dopisać swój komentarz. Nawet nie będę miał czasu dzisiaj odpowiedzieć na te komentarze, ale wieczorem już... A, czyli w czasie, kiedy wy oglądacie ten filmik, to być może już tam podpisuję na, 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 na część komentarzy, także z opóźnieniem, ale będą.
Jeszcze mam ogromną prośbę, ponieważ widziałem się z Kamilem, ale nie z Dziadkowego Sadu. Też z Kamilem z Dziadkowego Sadu też, no tam u Kamila z Dziadkowego Sadu sytuacja rodzinna się bardzo skomplikowała, więc jeśli tam będzie Wam wolniej w najbliższych dniach dostarczał dostawy, które zamówiliście, no to, to tylko mówię, że taka trudna sytuacja, więc no, musicie być wyrozumiali, ale mówię o drugim Kamilu i tutaj też jakby y, chciałem pomóc y, jak mogę i poprosić w imieniu Kamila Was o pomoc. Chodzi o Kamila z kanału Offroad Wrak Wyścigowa Pasja. To jest ten Kamil, który wielokrotnie, wielokrotnie nam pomagał i w siedlisku, i w ogrodzie, i przy przeprowadzce. I to jest ten Kamil, z którym robiłem imprezy, więc od wielu lat Kamil jest takim dobrym przyjacielem naszej rodziny, moim, i bardzo, bardzo często nam pomaga. Więc po prostu dobry chłop. Ale do rzeczy. Kamil ma niepełnosprawnego syna. I to w taki sposób niepełnosprawnego syna, że no właściwie wymaga ciągłej, nieustającej opieki. No i wiadomo, no Kamil się tam zajmuje na co dzień dzieckiem, więc czasami zdarzają się takie sytuacje, że, że ze względu na to, że właśnie się dzieckiem trzeba cały czas zajmować, no to nie można tak dużo pracować, jak jakby się chciało. No i wiecie, czasem jak jest większy wydatek, to trzeba się zwrócić o pomoc. I jest uruchomiona zbiórka na rower rehabilitacyjny dla tego dziecka. I jeżeli ktoś może, tam nie brakuje dużej sumy, tam jest naprawdę nieduża suma, żeby ta akcja zakończyła się sukcesem, więc po prostu jeżeli ktoś z Was może pomóc, to będę bardzo wdzięczny i z pewnością Kamil będzie bardzo wdzięczny. Nawet jakieś drobne kwoty się liczą, także bardzo bym Was prosił o pomoc i wsparcie. Ten rower rehabilitacyjny bardzo ułatwi życie rodzicom tego dziecka. No i przy okazji też pomoże w rozwoju tego dziecka, więc link do tej akcji jest w opisie tego filmu. Wystarczy, że rozwiniecie opis. Tam na samym początku w miarę jest link do akcji. Gdybyście mogli wesprzeć w takiej sytuacji, to bardzo dziękuję za każdy dobry gest, bo uważam, że jeśli można pomóc, to na pewno trzeba, więc ja wiem, że wiem, że ogromna ilość osób nas ogląda, więc jeżeli ktoś z Was może pomóc, bardzo będę wdzięczny.
Dzisiaj suchara nie będzie, no bo tak szybko, więc też wybaczcie, ale zrobimy tak, że w następnym odcinku będą aż trzy suchary, także nadrobimy, <laughs> nadrobimy i zostanie wam to wynagrodzone. Także wytrzymajcie do czwartku i w czwartek już będzie, mam nadzieję, dużo konkretniejszy materiał. A dzisiaj musimy skończyć na tym, co jest. I ja już wygrywam materiał, bo no została nam godzinka do przyjazdu ekipy, więc jeszcze trzeba szybko ogarnąć śniadanie, założyć robocze ubranie i chyba parasol na głowę. <laughs> Kiedyś były takie chińskie wynalazki, że taka opaska na głowę, druty jakieś i tu parasolka była, także fajne, bo ręce były wolne, a, a można było mieć parasol na głowie. To, to ktoś napisał, znaczy umieszczono to w dziale zupełnie niepotrzebne, ale myślę, że to nie, że to jest całkiem dobry pomysł na takie sytuacje jak dzisiaj. Może mało wygodne, ale, ale praktyczne by było, gdy potrzebujesz obie ręce do pracy. Dobra, uciekam, nie przedłużam. Trzymajcie się, lećcie na grzyby, zbierajcie póki są. Zdrówka, uśmiechów i wszystkiego, co lepsze od tego, co jest. Pa!